Cześć, z tej strony Kuba. Czwarty kupon na podwojenie z serii Euro 2020 od nas. Póki co idzie nam bardzo dobrze. Mamy dwa kupony na plus i tylko jeden na minus. Jak będzie tym razem, przekonamy się już niedługo. Jeżeli film Ci się spodobał oraz to, co robimy, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Bardzo to motywuje do dalszej pracy. Teraz super promocja do BetFan i szybka instrukcja, jak zdobyć 50 zł za free. Jeśli jeszcze nie masz konta, to zakładając je z linku w pierwszym podpiętym komentarzu pod filmem oraz kodem promocyjnym DOSWIADCZENI. Oprócz pakietu startowego, czyli 600 zł w postaci zwrotu za pierwszy przegrany kupon oraz bonusu do 1000 zł za drugi depozyt, otrzymasz darmowy freebet w wysokości 50 zł. Po dokonaniu rejestracji wystarczy złożyć depozyt o minimalnej kwocie 50 zł i freebet zostanie dodany na konto automatycznie. Nie trzeba nic obracać, a stawiać możemy co tylko chcemy. Warto skorzystać. Gramy kupon złożony ze spotkań środowych. Kurs ogólny kuponu wynosi 2,53 w BetFan. Nasze typy są następujące. Wygrana lub remis Polski przeciwko Szwecji, ten sam zakład w kierunku Francji w starciu z Portugalią, wygrana Niemców nad Węgrami, zwycięstwo Hiszpanii z reprezentacją Słowacji. Ostatnia kolejka grupowa o wszystko przed nami. Polska pokazała wolę walki, ambicje i pazur. Dzięki remisowi z Hiszpanią pozostała w turnieju. Nasi reprezentanci mają wszystko w swoich rękach. Aby wyjść z grupy, należy wygrać ze Szwecją. Rywal jest w zasięgu. Po ostatnim meczu to my jesteśmy minimalnym faworytem. Szwedzi nie zachwycili w poprzednich meczach, a mają 4 oczka na koncie. Liczymy na kolejną dobrą postawę polskiej reprezentacji i zwycięstwo, ale dla bezpieczeństwa gramy z podpórką. Francuzi zmierzą się z Portugalią. Powinni osiągnąć przynajmniej remis. Naszym zdaniem trójkolorowi wygrają ten mecz. Portugalia nie gra na tym turnieju dobrze. Wygrana dopiero w końcowej fazie w meczu z Węgrami i lekcja futbolu od reprezentacji Niemiec. Francuzi wygrali z Niemcami. Zaliczyli wpadkę, remisując z ambitnymi Węgrami i na pewno zmotywują się na ten mecz. Potencjał, forma jednoznacznie wskazują na Francję. Hiszpania dominowała ze Szwecją, prowadziła grę z Polską. Posiadają jednak tylko 2 punkty i mają nóż na gardle. Tylko wygrana ze Słowacją da im awans. Naszym zdaniem z tym większego problemu nie będzie. Słowacja to najsłabsza drużyna tej grupy i gdyby Polska zagrała chociażby przyzwoicie, nasi sąsiedzi dawno byliby już poza turniejem. Na koniec wygrana Niemców nad Węgrami. Niemcy rozbili Portugalię i pokazali swój potencjał i są zdecydowanym faworytem tego meczu. Wygrana da im pewny awans, być może nawet z pierwszego miejsca. To tyle na dziś. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku, gdzie jest o wiele więcej typów każdego dnia oraz na stronę internetową www.doswiadczeniebukmacherzy.pl. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i zielonych kuponów. Cześć!